Ja go tak ogólnie krótko nazwałem DIK Fagazine w oczekiwaniu na mainstream i właściwie dla mnie to jest jakiś temat, który chciałbym poruszyć też w tej dyskusji. Najpierw, tak jak tutaj większość obecnych, zacznę od takiej krótkiej, bardziej powiedzmy personalnej historii. Więc magazyn DIK Fagazine założyłem w dwa tysiące piątym roku, właściwie pod koniec dwa tysiące czwartego roku. I mówię o tym, bo ten kontekst jest z różnych punktów dla mnie jakby ważny. To był właśnie ten czas, o który tutaj niektórzy wspominali trochę z sentymentem, że wtedy bardziej byliśmy może zjednoczeni. dwa tysiące piąty rok, kiedy robiłem wystawę coming outową Pedały i właśnie wychodził ten mój magazyn, no to PiS, Kaczyńscy, wszyscy wiemy jak to było. Jakoś te, ta energia była taka mocno skonsolidowana, ale też dla mnie to był, była przyczyna, żeby w ogóle zrobić magazyn pedalski, a nie tylko e, magazyn o sztuce. Bo ja mówię, że to jest magazyn artystyczny o męskości i homoseksualności w, głównie w Europie Środkowo-Wschodniej, ale dla mnie właściwie ta sytuacja opresji była czymś, co mnie zmusiło, czy tam pchnęło w tą stronę, żeby zrobić magazyn artystyczny, ale jednak pedalski. Ja też już często o tym mówiłem, ale nie wszyscy to akurat muszą wiedzieć, że ten kontekst był taki, że się właściwie wszyscy bali pracować nad tym magazynem i doszło do takiego, bo też chcę tak jako taki case study to przedstawić, doszło do takich paradoksów typu siedząc w gejowskim klubie z kolegą, który mówi, że pisze i chciałby gdzieś publikować, mówię, że właśnie zaczynam magazyn, który będzie drukowany i w ogóle, i oni absolutnie nawet pod pseudonimem się nie chcieli zgodzić pisać. Nie mogłem też pozyskać żadnych fotografów, a mówimy tutaj dwa tysiące czwarty rok. Yy, więc na przykład mieliśmy w pierwszym numerze sesję robioną przez heterofotografa, który próbował się wczuć, jak zrobić yy, gejowskie zdjęcia, więc to było zupełnie takim trochę dziwnym konceptem. A też inna rzecz to to, mm, o czym też chciałbym dzisiaj mówić, właśnie ten przywoływany już wczoraj i przedwczoraj, nawet może nie homonorma, ale właśnie mainstream. Czy w ogóle mamy jakiś mainstream, czy chcemy, żeby on powstał i czy w, gdyby był mainstream, to lepiej by wybrzmiała alternatywa. Ja sam osobiście też mam taki problem jako artysta, że nakłada się na mnie jakieś takie różne szufladki bycia właśnie aktywistą, artystą politycznym, lewicowym, katolickim, gejowskim, ale też całe te spektrum rzeczy, które normalnie by się rozłożyły na różne sekwencje, gdyby właśnie też istniał mainstream. Stąd DIK Fagazine, który był pomyślany jako właściwie zin, bardziej zupełnie taka alternatywna rzecz, był przez chwilę, zanim też się replika pojawiła, traktowany jako jedyna taka, jedyny magazyn, ale też z moich doświadczeń wyszło to, że w pewnym momencie po dwóch latach głównym czytelnikiem magazynu w Polsce były heteroseksualne studentki historii sztuki z różnych miast i to był potwierdzony fakt, więc to był bardzo... Magazyn wychodził w tysiącu egzemplarzy.
I właściwie cała reszta nakładu szła za granicę, wobec czego już od któregoś tam numeru zrezygnowałem w ogóle z języka polskiego w tym magazynie. Dla mnie to też jest gdzieś pytanie, o ile, na ile mamy być specyficzni lokalni, na ile przekazywać to, co się dzieje na zachodzie, a na ile też traktować cały region jako szerszą rzecz. To, to w ogóle jest szersza kwestia i mediów, i też aktywizmu, ale jak na ile ta na przykład wschodnia Europa jest tym obszarem, który jest dla nas jakby wspólny, a na ile to już jest za dużo, bo na przykład tylko Polska albo tylko Warszawa. To jest jeden z takich aspektów. Też w dwa tysiące siódmym roku w Centrum Sztuki Współczesnej zrobiliśmy taką debatę jako redakcja D I K-a pod hasłem jakiej kultury homo chcemy. No i wtedy też zrobiliśmy to rodzaj konferencji, zaprosiliśmy media, ale też przedstawicieli środowiska i ja może tak naiwnie miałem taki pomysł, żeby postawić pytanie o to, czy skoro u nas właściwie w ogóle tej kultury L G B T Q nie ma, to czy na przykład e, można tak zrobić, żeby nie powielać tych wszystkich faz, które były na zachodzie, czyli właśnie dochodzenia do mainstreamu, budowania tego, mówię o kulturze i też o magazynach, ale właściwie o, o kulturze i sztuce tutaj, mniej o polityce i aktywizmie, żeby przechodzić te wszystkie fazy, a na koniec się zbuntować i żeby powstał właśnie ten alternatywny, do it yourself, bardziej queerowy, bardziej prowokacyjny, bardziej artystyczny model, tylko żeby zacząć, ponieważ nic nie mamy, to żeby zacząć od tego, żeby nie przynosić właśnie koloru różowego, tęczy, tylko żeby mogło być wszystko czarno-białe, inne, alternatywne, na naszych zasadach tutaj, lokalnych, trochę też wschodnioeuropejskich. No i z tej rozmowy okazało się, że właściwie tego mainstreamu nie ma, ale większość przynajmniej obecnych deklarowała, że jednak to ich najbardziej by interesowało. I kiedy ja w kolejnych numerach na przykład próbowałem pokazywać też artystów hetero, czy różne postaci, które kontrybuowały do magazynu, to się okazało, że, że on rzeczywiście trafia w taką pustą przestrzeń, że jest wielkie oczekiwanie na to, żeby byli ładni, wygoleni chłopcy, żeby się pojawiały te przysłowiowa Madonna, Kylie Minogue, te kosmetyki, bo jednak to był gejowski magazyn, więc teraz też tak zawężam do chłopaków, ale że dlaczego jest czarno-białe, dlaczego oni są nie, nie, niewygoleni, dlaczego jest coś o jakichś artystach, których żadnych w ogóle nie kojarzył, czemu jest literatura. Wtedy przez chwilę Michał Witkowski był naszym redaktorem, jeszcze zanim się cała akcja z Lupiewem właściwie zaczęła. I w naturalny sposób to zaczęło się spychać w taką trochę niszę, więc ja już odpuściłem bycie jakby głosem. Jednocześnie ja tutaj trochę może chaotycznie wyrzucam różne takie myśli, ale po to to mówię może, żeby zainspirować potem do jakichś pytań w dyskusji, więc tak konkretnie do jakichś y, punktów się odnoszę. Ehm, na przykład y, nie wiedziałem, jaką wprowadzić dystrybucję, bo nie było tak jak tutaj Wojtek z Beerbooka mówił o tym, że zaczął y, dystrybucję takich mediów y, L G B T Q. Wtedy właściwie ja stwierdziłem, że naturalnym miejscem sprzymierzeńcem będą galerie. No i tutaj do dzisiaj jak mam czarną listę polskich galerii, które odmówiły dystrybucji tego magazynu, e, ale po kilku latach, właściwie prawie po dekadzie, ostatni numer był prezentowany właściwie tylko w muzeach, więc też to mówię jako pewien taki case, że się trochę to e, zmieniło. Natomiast to te pytania, które też chciałbym poruszyć potem w rozmowie i które też pewnie się pojawią przy prezentacji różnych magazynów, to właśnie te, te ogólne mityczne pytanie o mainstream i alternatywę, o to, na ile, te, na ile w ogóle może być pomyślany magazyn, który będzie nas wszystkich reprezentował, jakiś nas, już wiadomo z naszych dyskusji, że to jest prawie niemożliwe i ciężkie, ale czy w ogóle takie punkty są wspólne, nawet na poziomie chłopaki, dziewczyny, już takim najprostszym, bo ja pamiętam też sytuację, kiedy z DIK Fagazine dwa lata działałem, to w którymś z klubów, pamiętam, podeszła do mnie jakaś dziewczyna i mówi, że słuchaj, musisz też zrobić dla dziewczyn taki magazyn. Ja mówię, że to jest absurdalny pomysł, że ja chętnie pomogę, ten, ale nie może być tak, że po prostu oto właśnie pedał będzie tu dziewczynom organizował i przygotował magazyn, bo to po prostu jest bez sensu. Natomiast jeżeli by to było medium mainstreamowe, to może miałoby sens, żeby to łączyło wszystko. Natomiast szykując też pytania do tego panelu i go zakreślając, ja tam stawiałem takie pytanie główne, czy, czy powstanie w ogóle taki mainstreamowy magazyn, bo było parę prób nieudanych i do tego nie doszło. I otóż powstanie taki magazyn jesienią. Ja strasznie zabiegałem, żeby przedstawiciel tego magazynu się pojawił tutaj na panelu, ale być może rzeczywiście to jest potwierdzenie, że ten magazyn będzie <laughs> poważny, ponieważ ma wielką taką strategię P R-ową tajemnicy, że nawet nie mogą się pojawić tutaj na razie przedstawiciele, bo to będzie odsłaniane jako taka profesjonalna cała sekwencja wydarzeń. Ja wiem nawet, jak się będzie nazywał, teoretycznie nie, nie wolno o tym mówić, ale na przykład już kolejne osoby, które tam będą pisać, się zdradziły też w mediach publicznych, między innymi w radiu, prowadząc z nami pomadą rozmowę. Mike mówi, że będzie tam pisać, więc może w trakcie dyskusji możemy jeszcze też do tego trochę nawiązać. On ma być pod hasłem gejowskiej gali, ale to jest też dla mnie ciekawe zagadnienie, czy jest w kontekście tych naszych dwóch dni rozmów, czy, których teoretycznie nie ma homonormy, nie ma tego mainstreamu, czy w ogóle coś takiego może trafić i na jakich prawach? Czy takich mediów się raczej wstydzimy i chcielibyśmy, żeby były w Empiku dostępne, czy właśnie chcemy, żeby one były w galeriach i były zinami i y, działały w zupełnie mm, innym obiegu? Yy. No tak, tak, to, to jest parę takich haseł, które chciałem też zarzucić później w, w rozmowie i, i myślę, że na razie to tyle i będziemy prosić kolejnych gości, żeby nazbierać tych kamyczków tutaj do, do tego ogródka. Dzięki.